Dzień dobry, z tej strony Krzysztof Grabowski. Dzisiaj w moim filmie iPad z klasą chcę Was zaznajomić z bardzo ciekawą aplikacją, którą niedawno odkryłem. Nazywa się Incredibox. Tutaj jest ta ikonka w moim prawym dolnym rogu. I zobaczcie, co to jest. Pewnie się domyślacie, że chodzi o muzykę. I tak, jest to aplikacja, która pozwala komponować muzykę. Zobaczcie, mamy sześć ikon na dole, sześć różnych, można powiedzieć, gatunków muzycznych. Aplikacja pozwala na łatwe łączenie ze sobą prostych sampli. Zobaczcie, wybiorę tę pierwszą ikonę alfa, bo od tego jakby wszystko się zaczęło, od aplikacji, która no, komponowała, tworzyła muzykę beatboxerów. Wciskam ten play na dole, tutaj ten trójkącik. I o co to w tym wszystkim chodzi? Tak naprawdę chodzi o to, żeby tych nagich panów, których tutaj macie na, na ekranie, ubrać w ubrania, na przykład t-shirty. Każdy t-shirt to jest inny dźwięk. Więc w ten sposób komponujemy muzykę. Ubieramy sobie dźwięki tak naprawdę. Bardzo fajna sprawa. Ale ja może pokażę Wam inną wersję aplikacji. Wyjdziemy sobie teraz tym hamburgerem w lewym górnym rogu. Wciśniemy w prawym górnym rogu domek. I w lewym dolnym rogu wybierzemy może tym razem Brazylię, Brazil, czyli tą wersję piątą. Wciskam na dole trójkącik. I co tutaj teraz zrobimy? Zobaczcie, mamy ubrania. Będziemy ubierać znowu tych panów w różne dźwięki. I spróbujemy najpierw jednego. Zwróćcie uwagę, że u góry mamy trzy ikony i one teraz e, nagle dostały takie kolorki e, na brzegu tutaj tej ikony. Czyli trafiłem z tym dźwiękiem, bo te ikony u góry oznaczają bonusy. Możemy e, uruchomić teledyski, które są powiązane z utworami, które e, mamy skomponować. Gdybym teraz tego pana jeszcze obrał, o, też trafiłem. Czy udało mi się odkryć kolejny dźwięk? Ale żeby przyspieszyć tą całą e, zabawę, można też przytrzymać tę ikonę, tą pierwszą z tym e, bodajże ptakiem, to jest chyba ptak. I widzę, że muszę jeszcze użyć trzech ubrań, trzech dźwięków. Udało mi się. Na dole tam się dźwięki ładują. Zobaczcie, pod każdą postacią jest taka kreska postępu. Ikona pulsuje, czyli muszę jej teraz dotknąć. I za momencik załaduje się teledysk.
Bardzo fajne, nie uważacie? No, ten był krótki akurat. Spróbujmy zbudować może ten trzeci z tym zamkiem. Zobaczmy. Musimy użyć jeszcze czterech dźwięków. No ale mam kłopot teraz, tak? Bo wszyscy są ubrani, więc muszę ściągnąć z jednego czy z dwóch, z, pan, z dwóch panów ubranie. Palcem w dół przeciągam po postaci i teraz mogę ubrać te dźwięki. Bardzo fajny utwór, nie? I teledysk. Za momencik on się włączy. Co tu jeszcze możemy zrobić? Oczywiście możemy pozamieniać te dźwięki na swoje i na inne. Gdybym chciał wyciszyć, wyciszyć jakąś postać, wystarczy, że jej dotknę. A jakbym chciał, żeby ktoś zaśpiewał albo zagrał solówkę, wystarczy, że przytrzymam dłużej tą postać palcem. Albo dwie postacie naraz. I tak to działa. Fajna zabawa, co nie? Myślę, że wykorzystacie to z powodzeniem na lekcjach muzyki, ale nie tylko muzyki, nawet informatyki z uczniami. Przedszkolaki będą na pewno mega zachwycone. Młodsze dzieci, nawet te starsze też będą pewnie wkręcać się w komponowanie muzyki. A wszystko to jeszcze poza tym możemy nagrać. Zobaczcie, ten hamburger po lewej stronie u góry pozwala nagrać nam utwór guzikiem rec. Więc mam ponad trzy minuty, żeby nagrać utwór. Ale teraz nie będę tego robił, nie będę wam wydłużał tego filmu niepotrzebnie. Może sami spróbujecie sobie coś nagrać. No, informacja jest następująca, że mam zbyt krótki utwór, no, więc nic się nie zapisało. Wyciszymy panów teraz. Wyciszymy. I chyba to wszystko. No, aplikacja jest płatna, więc może część z Was nie być tym za-, zachwycona, ale polecam. Naprawdę te osiemnaście złotych jest warte wydania. Aplikacja dużo frajdy sprawia i myślę, że Wam się przyda. Z mojej strony to wszystko. Ja wracam do komponowania muzyki. Ja Wam życzę udanego dnia czy też wieczoru. Do zobaczenia. Tara, tara.